Ej, ej, piłka sobie leci. Ej, ej, piłka sobie leci. Dawajcie, piłka jest fajna. Dawajcie, piłka jest fajna. Nie grajcie, nie grajcie, bo oglądajcie, bo oglądajcie. Widzowie, piłka, ej, ej, piłka leci sobie. Leci, jak widzicie, leci.
Nie podoba się.
Podaje, leci, podaje, leci.
Pingwinek?
Ej, ej, piosenka to jest fajna.
Pingwinek jest fajny, tak? Jesteś zmęczony.
Piosenka jest fajna. Leci sobie piłeczka, leci sobie do bramkarza i za murtę.
No. Nie się spać. Jesteś zmęczony.
Patrzcie, piłka sobie leci i zaraz w bramce będzie tu leci. Jest, wygrał, wygrał, on wygrał, on wygrał, on wygrał, on wygrał, on wygrał.
Podobają ci się takie? O, misiu, patrz. Tak, to jest misiu. To ja jestem pan misiu.
On jest fajny, on jest fajny.
Pan misiu.
Jak widzicie, sobie tu leci piłka, sobie leci do brameczki, sobie leci do brameczki, sobie leci do brameczki, sobie leci do brameczki.
No, pan misiu. To ja jestem pan misiu. Niam, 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 niam.
Jak widzicie, piłka sobie leci i nie gra w gierkę, bo sobie leci, bo sobie leci. Piłka jest fajna, grajcie w nią, grajcie w nią. Piłka jest fajna i fauly są niefajne. Nie, jak widzicie, tutaj podaję. On nie wie, co robi, ej, ej. Tutaj jest jeden pan, a tutaj jest reszta, reszta. Piłka jest fajna, więc wymyślcie sobie cieszynkę i grajcie, i grajcie, ej, ej, bo zaraz może być gol, a może nie. Wygracie, wygracie, grajcie, grajcie, wygracie. I jak widzicie, jest 1-0, 1-0. My wygrywamy, my wygrywamy, my wygrywamy, hej, hej, my wygrywamy. Piłka sobie leci. My wygrywamy i nie było gola, haha. Widzowie, nie możemy lecieć, bo oni leci piłka, leci piłka, leci piłka, leci piłka, ej, ej.
No tak.
Umiem grać w piłkę właśnie tak jak oni. Nawet lepiej od nich, tak jak od was. Tak jak od was, tak. I brameczka była ładna, i brameczka była ładna, ej. Ej, to jest ich cieszynka. Patrzcie na tą powtóreczkę. Już nie ma powtórki. Ej, ej. Ale było fajnie, więc nie dawajcie gola. Więc nie dawajcie gola. Ej, ej.
Wszystkie gole dla Polski to więcej subskrypcji. Ej, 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 dla nas, dla nas. Piłka sobie leci tu i tam. Nie będę teraz czasu marnować, bo musimy grać, bo musimy grać. Ej, ej, bo grać, bo grać, bo grać, bo trzeba grać, bo trzeba grać i brameczka będzie ładna. O nie, o nie, o nie, nie, nie. O nie, o nie, o nie, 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 nie. Brameczki tutaj w tym filmiku albo w trailerze. To jest pioseneczka, więc lecimy tu ładniuszko. Ej, ej, ładna jest ta piosenka. Piosenka jest ładna, więc dawajcie subskrypcję. Dobijamy do miliona, dobijamy do miliona. Szybko dobijajcie, szybko musicie dobijać, szybko. O, o. Jak widzicie, tyle jest tego. Jak widzicie, tyle jest. Wygrywamy, wygrywamy. Ej, ej, wygrywamy. Widzowie, widzicie, piłeczka sobie leci i wlatuje do brameczki. Piłeczka sobie leci i wlatuje do brameczki. Jak widzicie, piłeczka leciała i wleciała do brameczki. Piłka leciała i wleciała do brameczki. I tutaj powtórka. Ej, ej, była, ale się skończyła. Była, ale się skończyła. Była, ale się skończyła, była, ale się skończyła. I nie było brameczki. Teraz jak nikt nie trafi, to kończymy. Ej, ej, ale jak ktoś trafi, to też skończymy. Ej, ej. Trailer, znaczy piosenka jest fajna, piosenka fajna. I gol, i gol. Kończymy was, kończymy was. Nara.